Cześć, dzisiaj Wam pokażę na filmiku małe porównanie trzech konsol. Mam tu PS2 Slim, trzy modele. Pierwszy model jest to model 7.7. Kupiłem go za parę groszy do testów właśnie. Na tej konsoli grałem bardzo długo. Jest to model 7.0, czyli model, na którym można doinstalować dysk twardy, wlutować taśmę. A ten model to, jak widzicie, to jest dziewiątka. Też kupiłem za parę groszy z niedziałającym laserem. No i widzicie, jest model nawet 8B, czyli można uruchamiać przeróbkę z karty pamięci. I pokażę Wam troszkę różnic, które zauważyłem, uruchamiając gry przez OPL, przez kabel sieciowy z laptopa. Mam też jeszcze trzy karty pamięci. Każda jest inna. Ta jest oryginalna, te dwie są na pewno nieoryginalne i to, co zauważyłem na tych kartach, również pokażę Wam na tym filmiku. No i mamy pierwszą grę.
Everything points to these people being on the defensive.
Pierwszy przypadek jest to 24 godziny na konsoli 7.
If they even find out we're in the area, they'll blow the holds and release the toxin into the water system.
Widzicie, transfer nie jest wysoki, ale sami zaraz zauważycie, co się dzieje we wstawkach.
Are we clear? Beta Leader, they've got the ship rigged. We tripped the switch. They don't know we're here yet. They will soon.
Rozbiega się dźwięk z obrazem.
We're heading in.
Przy dłuższych wstawkach jest to naprawdę bardziej widoczne.
We need to get on board and stop the detonation of the ricin cargo. Maintain positions. We cannot. Everything points to these people being on the defensive.
Na konsoli 7.7 transfer jest identyczny, ale na przykład już obraz jest dobrze z dźwiękiem odtwarzany.
If they even find out we're in the area, they'll blow the holds and release the toxin into the water system. Are we clear? We copy you, Beta Leader. Beta Leader, they've got the ship rigged. We tripped the switch. They don't know we're here yet. They will soon. Damn it.
No widzicie, on już normalnie rozmawia i idzie to oglądać.
We're heading in. We need to get on board and stop the detonation of the ricin cargo. Maintain position.
Na dziewiątce, na modelu 9 obraz jest bardziej szerokokątny, nie wiem, jak to się tak stało, nie mam pojęcia, ale tylko na tej grze tak się dzieje.
Points to these people being on the defensive. If they even find out we're in the area, they'll blow the holds and release the toxin into the water system. Are we clear? We copy you, Beta Leader.
Transfer również jest taki sam. No i obraz jest idealnie odtwarzany z dźwiękiem.
Beta Leader, they've got the ship rigged. We tripped the switch. They don't know we're here yet. They will soon. Damn it. We're heading in. We need to get on board and stop the detonation of the ricin cargo.
Pierwszy przykład, w którym mogę powiedzieć, że dziewiątka jest najlepszym modelem.
Maintain positions. We cannot.
Drugim przykładem jest Devil May Cry. Na siódemce po prostu intro przerywa przy transferze 1.3 mega.
Let's rock, baby.
No i na 7.7 zobaczcie, transfer jest nieco wyższy i intro już nie przerywa.
Let's rock, baby.
No i na dziewiątce oczywiście też będzie idealnie odtwarzane. A transfer nie jest wcale większy od 7.
Let's rock, baby.
Trzecim przykładem jest gra Guilty Gear X2. No sami zobaczycie i patrzcie na transfer i to, co się dzieje na intrze. Ja tego intra nie wyłączam, naprawdę intro samo się wyłącza. Wydaje mi się, że transfer przez kartę sieciową jest zbyt niski, bo jak teraz zauważycie na konsoli 7.7, w tym momencie jak się wyłączyło na modelu 7, zobaczcie, jak podskoczy transfer. O, teraz 1.4, 1.6, 1.7 i intro leci. Wydaje mi się, że to w modelu 7 jest niedopracowana jest karta sieciowa bądź komunikacja, nie wiem, karty sieciowej z procesorem albo jak. No i na dziewiątce oczywiście będzie jeszcze wyższy transfer. Z tego co pamiętam, 1 chyba 8 nawet wskoczy. No i intro po prostu się odtwarza. No. Kolejny przykład, w którym chcę Wam pokazać, że dziewiątka jest najlepszym modelem, jeżeli chodzi o uruchamianie gier z kabla sieciowego. Raymanie 3 po prostu są przycięcia. Transfer, tak bym powiedział, taki standardowy 1, 2, 1, 3. No i sporo jest tych przycięć przez całe intro. Na konsoli 7.7 transfer jest taki sam, ale tych przycięć jest nieco mniej. Na modelu 9 transfer również jest taki sam i intro odtwarza się w sumie najlepiej, ale również są dalej przycięcia.
No i ostatni przykład to jest Second Sight. Na konsoli 7, jak zobaczycie w intrze, dźwięk normalnie się odtwarza. Transfer jest 450, 480, nie przekracza 500 KB, a intro potrafi przerywać. Na konsoli 7.7 zauważycie, że transfer jest wyższy niż na poprzednim modelu. Intro nie przerywa. Wcale tu nie jest problemem wysoki czy niski transfer, czy różnica tego transferu, bo zobaczycie, że transfer różni się może 50 kilobajtami, a intro już nie przerywa, nie? Na modelu 9 no, odtwarza się idealnie. Intro odtwarza się normalnie, nic nie przycina. Widzicie transfer powyżej 500 KB. Mała różnica w porównaniu do modelu 7, a intro już nie przerywa. Kolejny przykład, w którym chcę Wam pokazać, że model 9 jest w sumie najlepszy pod tym względem. Teraz chcę Wam pokazać, co z tymi kartami pamięci zauważyłem. Są podpięte do konsoli model 7.0. Przeróbka normalnie się uruchamia. Wejdziemy w przeglądarkę. Zobaczymy, jak są odczytywane stany gier. Troszkę wolno, ale normalnie sobie karta radzi. Raz z nią miałem problem z zapisem gry w jednej grze, nie pamiętam jakiej, ale raz tylko mi się tak zdarzyło. Jak widzicie, stany gier są normalnie odczytywane nawet w dość szybkim tempie, chociaż czasami zdarza się, że powoli się odczytuje. Dobra, sprawdzimy tą drugą dla porównania na tej konsoli. No można powiedzieć, że też standardowo się wczytują te stany gier. Nie za szybko, nie za wolno.
Konsola nie ma problemu z tą kartą. Jak widzicie, normalnie się odczytują te stany gier. Dobra, teraz zmienię konsolę na model 7, żebyście widzieli. Teraz mam 7.7 w ręce i zmienię go. Wyłączę konsolę. Wyłączę grabber. No, wypniemy wszystkie kable. Teraz to 7.7. Załączymy konsolę. Teraz załączę grabber. Dobra, przeróbka normalnie działa. Jest przeróbka. Wejdziemy w przeglądarkę. Karty są widoczne, zobaczymy, jak je odczytuję. Tu te pierwsze stany są wolno odczytywane, ale jak widzicie, jest nieco znowu wolniej od tej drugiej karty. Tak jak mówię, raz z nią miałem problem w jednej grze. No tu jak widzicie, stany gier są nie za szybko odczytywane. Można sobie porównać. Teraz wejdziemy na tą drugą kartę. No i można powiedzieć, że te stany są nieco szybciej odczytywane. Przynajmniej ja tak widzę. Nie wiem jak wy. Dobra. Teraz zmienię konsolę na model 9. Wyłączę konsolę. Za chwilkę wyłączę grabber. Dobra. Wyciągniemy kartę pamięci. Będę musiał przepiąć teraz kabel z zasilania. Tu jest zasilacz jest w konsoli. Tak. Podepniemy dwie karty. Załączymy. Teraz załączę grabera.
Uruchomiło się. Karty są widoczne. No i zobaczmy. Nieco wolniej się odczytuje. Jak widzicie, już ma czkawkę ta karta. Już nieco wolniej się odczytuje. I z tą kartą właśnie mam problemy na tej konsoli. Ona po jakimś dłuższym czasie jest po prostu już niewidoczna, znika z systemu, tak jakby. No i konsola nie może zapisać stanu gry na tej karcie. Po prostu jest niewidoczna, znika po prostu ta karta. Jak widzicie, te stany gier są bardzo, bardzo wolno odczytywane, a w trakcie gry to naprawdę już później karta jest niewidoczna. No i dla porównania wejdziemy w tą drugą kartę. No jak widzicie, ta jest normalnie odczytywana. Też nieco wolniej niż na siódemce, przynajmniej ja tak widzę. Chociaż nie, odczytuje się normalnie, jak widzicie. Tylko ta pierwsza karta właśnie ma problemy. No normalnie się odczytują stany gier. Dobra, wyciągniemy tą kartę. Pokażę Wam ją od środka. Postaram się to tak rozebrać, żeby nie uszkodzić niczego. Dobra. Ciężko się te karty otwiera, zawsze z nimi mam problem. No i ta karta wygląda w środku tak. Jak widzicie, jest na glucie, ale ma spore problemy na konsoli 9. A ta, mam nadzieję, że to mi się uda lepiej rozebrać. Szybciej. <laughs> Dobra. Ta karta również jest na glucie. No ale wygląda już nieco inaczej. No i żebyście mniej więcej wiedzieli, na tej karcie są problemy, na konsoli model 9, a na tej karcie za bardzo nie ma problemów, ona normalnie działa na konsoli 9. To, co właśnie Wam chciałem pokazać z tymi kartami pamięci. No i to by było na tyle. Dzięki bardzo.